Cześć, witajcie w kolejnym odcinku poradnika Throne and Liberty. Dzisiejsza seria właściwie będzie poświęcona Secret Dungeonom, czyli pojedynczym instancjom, gdzie bijemy się z bossami 1 na 1. Zaczynamy od pierwszego piętra i pniemy się w górę aż do 20 piętra, gdzie jest boss ostatni. Jak to wygląda? Jeśli chodzi o nagrody, no to możemy sobie to przeklikać. Jest to wieża Taedela. Tutaj wszystkie itemki się wyświetlają, które otrzymujemy po zrobieniu. Pierwsza instancja jest dostępna od 15 levela, reszta wzwyż, tutaj 19, tu mamy 23, 27 i tak dalej. Na czym to się kończy? Kończy się to od 10 piętra, wszystkie są na 50 poziom, czyli do 9 przed 50 zrobimy. I oczywiście, tak jak wcześniej są wspomniane, są różne, tym wyższe piętro, tym jest więcej na przykład tych glowstone'ów do broni, do armoru, do akcesoriów. No więc tak, jeśli chodzi o tego pierwszego, bo temu będzie poświęcony dzisiejszy odcinek, tak jak było powiedziane, możemy wejść do niego na levelu 15. On jest właściwie stosunkowo prosty, jeśli ogarniacie, że macie taką umiejętność jak Q i tą Q można przytrzymać przez chwilę, to macie coś na zasadzie parowania umiejętności. Wiele później stworów, z którymi będziecie się zmierzać, będą miały taką w środku, wewnątrz nich fioletowe kółko, które tak jakby od zewnątrz zmniejsza się do wewnątrz, jakby się ładowało. W momencie, gdy to kółko się załaduje na samym końcu, to wtedy trzeba użyć to Q i boss ten, jego atak właściwie, czy tam ulepszony atak zostanie sparowany. Niektóre te ataki mają dodatkowe właściwości, jak na przykład stuna u potworów, czy podrzucenie, czy odepchnięcie, no, które może tam powiedzmy zadziałać na nas odpowiednio. Gdy jeszcze boss nas zestunuje i rzuci później na przykład AOE w to miejsce, no to już klapa, prawdopodobnie mamy deda. Tak jak wspomniałem, pierwszy tutaj szef orków z jakiejś straży wartowniczej, bramy, tak, jest stosunkowo prosty, ma 9000 życia i raczej nie będziecie mieli z nim problemów. Ja tutaj niestety będę robił wszystkie jedną postacią, która ma już swój level, ale postaram się pokazywać wam wszystkie mechaniki, jakie one tutaj dokonują. Dla przykładu, gdy zaatakuję go, To zaraz zobaczycie, że on będzie miał takie kółko, którym będzie miał dodatkową abilitkę, jakim chyba jest szarża, jak dobrze pamiętam. Dokładnie. I tutaj to resist mówiło o tym, że umiejętność jest zablokowana, tak samo to defense. To jest właściwie wszystko, nic więcej nie potrzebujecie. Możecie go bić ze spelli i autoataków. Dobrze jest, jak macie postać dystansową, to wtedy trzymać od niego dystans, tak? I go po prostu obijać, tak jak my to będziemy robić. No i to jest nasz pierwszy boss. Za chwilę go zrobimy i przejdziemy na bossa drugiego, jakim jest królowa pająków. Tutaj na przykład mieliśmy takiego hooka z jego strony, więc prawdopodobnie by mnie przyciągnął. Natomiast odparłem to moją specjalną umiejętnością na Q, znaczy specjalną. Jedyna, od czego jest zależna, to od staminy, czyli tego paska z prawej strony. Jeśli jest poniżej tego poziomu, to nie uda wam się w ogóle użyć tej abilitki. Dzięki za odcinek, wpadajcie na kanał. Dzisiaj będzie seria tych Secret Dungeonów i ich mechanik. Jak wam się podoba, dajcie łapkę w górę, suba, komentarz. Dzięki serdeczne, cześć.